Siemanko, z tej strony ja, kolekcjoner kart Tomek i proszę, żeby każdy widz to obejrzał. Mój widz, albo ci, co mnie oglądają i nie dają mi jeszcze subskrypcji. To są takie ważne sprawy, ponieważ to jest filmik informacyjny i jesteśmy na moim kanale. Wejdziemy sobie w filmy. Wiem tutaj bardzo duży intro. FIFA z intrem, FIFA kariera, ale zauważyłem, że wy PSP nie oglądacie. Playlista, no to nie. Zaczekajcie. Wejdę tutaj. Proszę, że ci, co oglądają, żeby cyknęli na moje filmy, dali mi lajka. O, wejdę sobie na kanał Kamil Facynko, mojego kolegi. Dajcie też suba, bo on ma tylko 4 subskrypcje, ja mam 12. On taki jakby zagrajmer, takie różne filmiki ma z twarzą, bez twarzy. Tutaj nagrywał z Bandicam. I na pewno na jego kanale będą odcinki ze mną. Od 7 sierpnia do 21, bo jadę do niego. Będą odcinki ze mną. A więc wróćmy na mój kanał. I jak to się... Kurde, żeby wrócić na swój kanał, dobra. Jaki ważny film. W wakacje w ogóle nie będzie kart, bo nie da się ich kupić w wakacje. A więc dobrze, na moim kanale nie będzie trochę filmików. No PSP miałem nagrywać codziennie, ale chyba nie będę nagrywał codziennie. Ponieważ nudzi mi się za bardzo, PSP mi się nudzi. Pokażę wam nawet je. Kurde, jest cień. O, da się zaświecić światełko? To sobie zaświecę. O, będzie widać. O, macie PSP. Nudzi mi się trochę to nagrywanie PSP. Wolę jakiś filmy inny zagrać. To jest taki informacyjny. Słuchajcie, tutaj takie coś mi wyskoczyło, którego nie mam. O, dodaj zwiastun kanału. Co to jest? Piszcie w komentarzach. Jeżeli wy to macie. Chyba na PSP będę gry ściągał. Żeby mieć. Super, intro mi nie wyszło, wiem, bo to się inaczej robi. Ale ja nie wiem, ja nie wiem. Oj, oj, oj.
<laughs> To jest śmieszne. Reziego The Forest oglądałem. A więc tak, mam drugi kanał. Link w opisie, ja wam pokażę. O, nazywa się Tomek Szukała. Tak jak mam na imię i na nazwisko. Kurde. Się robi tak. Tomek Szukała. Nie. O. Ja subskrybuj, 5 subskrypcji, super, jej. Subskrybuję siebie, Facebook mam, Gmail, czyli jak to się mówi. Mam również grę symulator pociągu, kupiłem sobie, ponieważ jestem też fanatykiem kolei. No i lubię takie rzeczy. To taki filmik. Trzeba po czymś pogadać. Tak. Proszę, ja już chcę mieć 14, 12 subskrypcji, mam Q&A i odpowiedzi na Q&A. Jeszcze jedno pytanie i proszę, żeby mi tam zadać pytania. I na Hangoucie. Jasne, że mogę z wami porozmawiać. Tylko mnie zaproście i napiszcie coś. No, ja na telefonie będę wiedział. Dlatego nie ten. Bo film trwa z intrem, to robiłem intro tutaj. Więc kto dawał subskrypcję mi, to proszę dał subskrypcję mojemu drugiemu kanałowi. Bo takie filmiki informacyjne będą na moim kanale. Będzie jakaś seria, wiem. Że będzie jakaś seria. Jak tutaj widzicie, mega starter, tak? Czy tam mega zestaw startowy, to on jest oszustwem, ponieważ popatrzcie. I moja niezręczna klawiatura. Super, bo nie trzeba jej podłączać. Z Microsofta. Tego niestety nie będę otwierał, bo ja już to otworzyłem. Kto chce obejrzeć film ten, to proszę wejść w moje filmiki i sobie oglądać. A więc to jest wszystko. Do usłyszenia. Na razie, cześć.